Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus i Maryja zawsze Dziewica. Luz de Maria de Bonilla, orędzie Matki Bożej, do wszystkich dzieci Bożych, na czasy ostateczne. Moje ukochane dzieci mojego niepokalanego serca, kocham was, dobrze wiecie, że kocham was wszystkich w tym samym stopniu. Wokół ziemi wieje wiatr, który niesie skażenia powstałe w wielkich laboratoriach, rękami ludzi bez sumienia. Tak bardzo cierpię z powodu tego, co stanie się z moimi dziećmi. Moja ręka wyciąga się na każdą istotę ludzką, moje dzieci. Wszyscy są moimi dziećmi, wszystkich przyjęłam jako moje dzieci u stóp krzyża. Umiłowane dzieci mojego niepokalanego serca, to pokolenie przechodzi przez decydujące momenty, będą one bardziej krwawe z upływem każdej chwili. Moi umiłowani, przemoc będzie wzrastać, generowana w umyśle, w myśli i w zatwardziałym sercu człowieka. To nie jest człowiek, którego stworzył Bóg Ojciec, ten człowiek jest owocem nadużycia nauki. Ci, którzy żyją oddzieleni od mojego Syna, oddając się wszelkim przyjemnościom i wszystkiemu, co przyziemne i grzeszne, są ofiarami tych mocy, które z góry zanieczyszczają moje dzieci, aby uniemożliwić im bycie ludźmi pokoju, stworzeniami dobra. Większość ludzkości jest trzymana pod kontrolą przez tych, którzy przygotowują największy światowy konflikt. Wszędzie panują interesy, nie licząc się z ludzkim życiem, ani ze współczuciem, a tym bardziej z miłością. Moje dzieci, cierpienie rozprzestrzenia się w całej ludzkości gigantycznymi krokami. Ja cierpię z tego powodu. Cierpię za moje dzieci, które będą przeżywać chwile rozpaczy. Cierpię, bo nie są świadomi, że pośród cieni i ciemności można odnaleźć wielkie interesy wielkich mocarstw, które walczą o kontrolę nad wszystkimi zasobami naturalnymi Ziemi i w ten sposób utrzymują kontrolę nad wszystkimi innymi narodami. Moi ukochani, sama Ziemia przyjdzie odmówić człowiekowi swoich zasobów, aby człowiek odpowiedział, ale człowiek, jego umysł, jego myśli i jego serce są tak skażone, że nie ustaną i będą atakować siebie nawzajem. Umiłowane dzieci, nie odrzucajcie tego, co widzicie w tej chwili, bo czyż zaprzeczycie, że słońce wychodzi, aby dać wam światło dzienne i chowa się, aby noc miała światło księżyca.
Tak samo nie możecie zaprzeczyć znakom czasu i w tej chwili, w której czas przestał być czasem, znaki są tam dla was wszystkich, abyście mogli je zobaczyć. Podział jest bronią szatana. Niektóre moje dzieci spierają się z innymi moimi dziećmi, jak gdyby posiadały prawdę o wszystkim, nie zdają sobie sprawy, że mogą być największymi ignorantami ze wszystkich. Nie wystarczy tylko czytać moje orędzia i moje objawienia w całej historii ludzkości, ale jest również bardzo potrzebne wykonanie każdego mojego słowa, pragnienie zbawienia i rozpoczęcie zbawienia. Tego właśnie pragnę od tych, którzy nazywają się moimi dziećmi. Przychodzę, aby wezwać lud mojego syna do szybkiego powrotu do niego. Czas mojego syna nie jest czasem człowieka. Ilu z was prowadzi spisaną listę dotyczącą wydarzeń poprzedzających koniec wielkiego ucisku, dotyczącą wydarzeń poprzedzających przyjście Antychrysta, dotyczącą wydarzeń poprzedzających trzecią wojnę światową? Ilu z nich wciąż czeka na znaki? Moje dzieci, te znaki są tuż przed wami, przed oczami wszystkich ludzkich stworzeń. Być może zapomnieliście, że mój syn jest wszechmocny i że znaki i wydarzenia, które wam objawiłam, mogą się wydarzyć jeden po drugim w tych chwilach. Nie zapominajcie, dzieci, że właśnie teraz jesteście w oczyszczeniu i że rozpoczął się ucisk ludu mojego syna. Ja cierpię za moje dzieci, które są masakrowane nieprawnie. Umiłowane dzieci, konieczne jest, abyście widzieli nie oczami ciała, ale oczami duchowymi, abyście mogli rozeznać znaki, które są przed wami, w przeciwnym razie wpadniecie w szpony tego, który wyłania się, aby osłabić i zniszczyć wszystkie moje dzieci, nie zważając na to, że biczuje lud mojego syna, może dać śmierć ciału, ale dusza tych, którzy cierpią ze względu na mojego syna, nie będzie stracona. Moi umiłowani, nie zapominajcie, że ziemia odmówi człowiekowi swoich zasobów i głód uderzy wszędzie. Módlcie się, moje dzieci, módlcie się za Rosję. Umiłowane dzieci, wy, którzy cieszycie się pokojem i jedzeniem, nie ignorujcie tych, którzy cierpią w tej chwili i tych, którzy umierają z głodu, nie zapominajcie o tych, którzy w tej chwili są męczeni za zachowanie wiary w mojego Syna. Umiłowane dzieci, konieczne jest, abyście zmiękczyli swój umysł, otworzyli swoje myśli, zmiękczyli i otworzyli swoje serce, aby poznać prawdę, która jest ukryta za wydarzeniami na świecie. Nie bierzcie udziału w przemocy, bądźcie posłańcami pokoju i miłości.
Nie mówcie przeciwko bliźniemu, bądźcie istotami dobra. Moje dzieci, chronię was, zjednoczeni i osłonięci pod moim macierzyńskim płaszczem będę was prowadzić w każdej chwili. Tam, gdzie jest ból, będę waszą ostoją, tam, gdzie jest gorycz, będę miodem, tam, gdzie jest zranienie, będę balsamem, tam, gdzie jest samotność, będę gwiazdą, która was oświeci i poprowadzi, tam, gdzie jest strach, będę waszą siłą, ale nie wahajcie się w wierze. Mój syn jest waszym Bogiem, a ta ziemia jest jego własnością. Moje dzieci oddadzą ziemię jej Stwórcy, odnowioną z tylu odpadków, z tylu grzechów i tylu śmierci. Moje dzieci przekażą tę ziemię oczyszczoną, ale będzie tak niewielu, którzy przyjdą w tej chwili, aby przekazać ziemię mojemu synowi. Ilu z nich daje się poznać światu, w swoich narodach, w swoich wspólnotach jako wierne stworzenia mojego syna. Ale w chwilach najbardziej krytycznego ucisku, który nadchodzi, zdecydują się utrzymać przy życiu, zapierając się mojego syna. Z tego powodu uparcie zapraszam was i proszę, abyście wzrastali w znajomości mojego syna, w znajomości miłości mojego syna, miłosierdzia mojego syna i miłosiernej sprawiedliwości mojego syna, a także w znajomości moich wezwań do ludzkości w różnych krajach i w różnych czasach. Ignorantem jest ten, kto w publicznych środkach przekazu spiera się z tymi, których mój syn wybrał, aby w tej chwili uczynili oni znanymi jego wolę całej ludzkości. Trzymajcie nadal moją rękę, aby lud mojego syna odnalazł mnie, choć to tylko nieliczni. Ale wierni, ci, którzy kochają mojego syna w duchu i w prawdzie, którzy nigdy się go nie zaprą i pozostaną na miejscu, ci, którzy są stanowczy i prawdziwi, oni będą tymi, którzy dadzą mojemu synowi panowanie jego woli. Nie jesteście sami ani nie będziecie sami, nie zapominajcie, że mój syn ześle swoje słowo z góry na ziemię, aby chronić swój lud, aby nie oddał się w uciskające ręce zła. Mój syn ześle pomoc swojemu ludowi, a jego lud będzie chroniony i prowadzony przez wolę Bożą. Dzieci mojego niepokalanego serca, jestem matką i królową wszystkich stworzonych, przyjdźcie do mnie, jestem waszą orędowniczką przed błogosławioną Trójcą.
To jest ta chwila, w której musicie się nawrócić i nie wolno wam dłużej czekać. Przyjmijcie mojego Syna w świętej Eucharystii, przyjmijcie Go godnie, kochajcie Go, nie zapominajcie, że jesteście świątynią Ducha Świętego i odnawiajcie się wewnętrznie wspaniałomyślnym duchem, abyście dali prawdziwe świadectwo o tym, który w was mieszka. Nie zapierajcie się mojego Syna, chociaż strach może was ogarnąć, nie chowajcie krzyża z obawy, że zostaniecie odkryci jako chrześcijanie, zachowajcie wiarę w mojego Syna i nie lękajcie się. Jestem tutaj, jestem waszą matką, chronię was i błogosławię. Moje dzieci, błogosławię was, zanim ziemia zacznie się trząść. Mój płaszcz was okrywa, będzie was chronił i pomoże wam, jeśli zachowacie waszą wiarę. Niech moje błogosławieństwo będzie nad całą ludzkością, Matka Boża.